Cześć wszystkim. Mieszkanie w trakcie remontu podczas prac prawie wykończeniowych wygląda w ten sposób. Płytki położone, drzwi wejściowe do łazienki są zamontowane, kompakt jest. I tutaj też taka bardzo ważna rzecz. Nie zdecydowaliśmy się ostatecznie na geberit, dlatego że odległość między geberit byłby mniej więcej odtąd dotąd, ale wtedy byłby problem z wstawieniem tutaj pralki. W związku z czym, żeby pralka się zmieściła, to zamontowaliśmy zwykły kibelek. Tak musi być w tym przypadku. Szczerze powiedziawszy, w bardzo dobrej cenie kupiony, nie pamiętam już kwoty, ale w cenie bardzo dobrej kupiony, z dobrą deską, 50 zł taniej niż w Obi czy w Castoramie, ale trzeba było pojechać parę kilometrów dalej, co i tak się opłaciło. 50 zł już na czysto zostało w kieszeni. To jest dużo. Wanna w trakcie zabudowywania. To jest łazienka. Tu będzie umywalka na środku. Oczywiście jakieś takie prace wykończeniowe. Tu jest kratka wentylacyjna. O, taki będzie fajny efekt płytek. I o, właśnie. Coś się dzieje ze światłem, jakieś ma przebicie, może mnie nie zabije. A wanienka normalna, 1,40 m szerokości. Spokojnie jedna osoba na upartego, dwie z podgiętymi kolanami w trakcie kąpieli. Tutaj mamy u góry na suszarkę takie mocowanie. I już jest zafugowane. Tak, jakiś szary kolor. Nazwijmy go ładnym, bo pasuje. Naprawdę wyszło to elegancko. Piony. Tutaj będzie kaloryfer. Obecnie na balkonie. Tutaj mamy o, taki właśnie uskok. Około 4-5 cm. W związku z czym postanowiliśmy, że płytki po naszemu w krostki będą tutaj, a płytki ciemne tutaj. Łazienka dzięki temu wszystkiemu wydaje się większa niż jest w rzeczywistości, jest jasna, ładna, zgrabna i mieści się w niej wszystko. Tutaj postawimy szafkę, prawdopodobnie z lustrem.
A tutaj będzie szafa w zabudowie razem z pawlaczem. Co prawda tych pawlaczy obecnie się już nie robi tak jak w czasach PRL-u, ale my się na niego zdecydowaliśmy, gdyż jest to miejsce, które będzie wykorzystane na jakieś rzeczy domowego użytku. Podłoga z gładziami, z wylewką, ściany gładkie. O, elektryka jest, czeka tam w pudełkach, o, za tym odkurzaczem. Tutaj jest o ten elektryka do łazienki, kuchni. Podłoga drewniana będzie. Pod tą drewnianą podłogę 14 mm będzie 2 mm korka. Nie kleimy tego. Będzie to podłoga płynąca, pływająca. I jak ktoś Wam będzie mówił, że korek się ściera, to nie słuchajcie go, tylko pomyślcie swoją własną logiką. Jeżeli ten korek będzie pod podłogą, podłoga będzie pływająca deski, oczywiście to się będzie ścierało. Ale czy to się będzie ścierało ruszając się o tak? No tak, ale nie za taką amplitudą, to będzie amplituda kilku milimetrów i cały ten pył, który jeżeli w ogóle powstanie, to zostanie dalej pod podłogą, więc nie ma się czym przejmować. To są naprawdę nieduże ruchy. Oto jest podłoga do pokoi. A tu mamy kuchnię. Płytki położone, czekamy na meble. Meblarz, stolarz już je robi. I tu zamontowaliśmy taki ciekawy patent. To jest parapet. Tu jeszcze brakuje mu trochę wykończeniówki z boku. I parapet został wykonany z płytki podłogowej. Kupiłem jedną płytkę na magazynie. Oczywiście nie w Obi, nie w Castoramie, tylko w prywatnej firmie. I zrobiliśmy parapet z płytki. Elegancko to wygląda. Naprawdę jestem z tego zadowolony. Pomysł mój. Zatwierdzony przez Joannę. Tak, tu będzie okap. Domurowaliśmy płytek. Zafugowane. Wygląda to naprawdę elegancko. Wygląda jak piec kaflowy, na co większość ludzi się nabrała ze zdjęcia, które puściłem na Facebooku. Ale to nie jest piec kaflowy, tylko po prostu ściana z takich płytek. I jak zauważycie teraz, mamy zupełnie inne światło z lewej strony i zupełnie inne z prawej. W związku z czym płytki, pomimo że mają ten sam kolor, dają inny cień. Inaczej to będzie wyglądało, gdy zamontujemy wszystkie meble. Płytki w kuchni i płytki w przedpokoju są tego samego koloru.
Dzięki czemu będzie nam się wydawało, że jest większa powierzchnia. Bo gdybyśmy tutaj zrobili płytki w jednym kolorze, a tutaj w drugim, to już nie byłoby efektu przestrzeni. Widok z okna, no wiadomo, teraz to jest syf w trakcie remontu. Całkiem przyjemny na hasiok, ale w zieleni. Przyjemnie, przyjemnie. Mamy jeszcze mały pokój. Parapety zamontowane. Tutaj niestety fachowcy nas nie posłuchali, ale już im darujemy. Widzę, że muszą zrobić jeszcze jedną rzecz. Zabudowali nam pion. Nie chcieliśmy, żeby był zabudowany, bo woleliśmy, żeby to ciepło, które idzie w pionie, a które można zakręcić, żeby nie szło do kaloryfera. O, bo jest kurek. Są też pomierniki, ale to inna bajka. Jest kurek. Zakręcamy, kaloryfer nie grzeje, a wtedy grzeje nam rura. I większość mieszkań, które teraz się remontuje na nowo, to znaczy likwidujemy stan PLR i montujemy nowoczesność, to robi się takie zabudowy. Tutaj jeszcze musi nam zamontować takie kratki wentylacyjne, żeby był tam obieg powietrza. Zapamiętajcie sobie, że w mieszkaniach, w domach, tam gdzie mieszkacie, nie może być pustych przestrzeni, które są zamknięte. Musi być otwór. Jeżeli będą to puste przestrzenie zamknięte, będzie się w domu Wam źle działo. A traktuje o tym książka, a nie pamiętam jaki to jest autor, napisana w latach 70. ubiegłego wieku na podstawie kronik policji francuskiej. Książka ma tytuł Domy, które zabijają. Polecam przeczytać, dziwnie się czyta, ale fajnie. Warto. Jest to jedna z książek, które warto naprawdę przeczytać. Kupicie na Allegro za 30 zł, 40 może. Ewentualnie patrz, biblioteka będzie taniej. Dobrze. Jak będzie następny etap prac zakończony, to również dam Wam znać filmem. Tymczasem mieszkanie jest już zarezerwowane, w związku z czym już nie możecie go kupić. Moi drodzy, tak to jest ze sprzedażą. Kto pierwszy, ten lepszy. Cena sprzedaży bardzo dobra.
Chyba że klient wróci i powie, że sprzedaje, bo rynek rośnie tak dość szybko, intensywnie od roku czasu, że jest wielce prawdopodobne, że urośnie jeszcze bardziej, w związku z czym klient, który kupuje od nas to mieszkanie, będzie zainteresowany sprzedażą tego mieszkania. Ale to pokaże nam czas. Tymczasem na razie pozdrawiam Was serdecznie i jeżeli macie coś do sprzedaży, mieszkanie, dom czy działkę w Warszawie bądź do 100 km od Warszawy, dzwońcie do mnie 889 205 615, ale również obsługuję Kielce w promieniu do 100 km, czyli w zasadzie całe województwo. Telefon znacie, przed chwilą podałem. Ewentualnie zapraszam na swoją stronę internetową wojciechnalepa.pl. Śledźcie Facebooka, śledźcie Instagram, śledźcie YouTube'a. Hasło wywoławcze to Nalepa Nieruchomości. Cześć.